Wielce Szanowni Państwo, droga społeczności Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie. Kilka tygodni temu rozpoczęliśmy rok akademicki dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwa tysiące dwudziesty drugi. Wiele na to wskazuje, że ten rok nie będzie łatwy. Pandemia, uwarunkowania zewnętrzne, zmiany w otoczeniu uniwersytetu, to wszystko powoduje, że przed naszą wspólnotą staje szereg nowych, trudnych zadań, ale zarazem te nowe okoliczności rodzą szereg możliwości. Dlatego też, wierząc w siłę rozmowy i dialogu, wraz ze współpracownikami zapraszam Państwa do udziału w spotkaniu zaplanowanym na dzień dziewiątego grudnia w pawilonie sportowo-dydaktycznym. Będziemy mówić o tym, co udało nam się wspólnie osiągnąć, ale także będziemy dyskutować o tym, co chcemy osiągnąć i jak chcemy to uczynić. Serdecznie Państwa zapraszam do udziału w tej ważnej, istotnej dla naszego uniwersytetu rozmowie.